Na czym polega działanie lecznicze świec i konch, świecowania i konchowania uszu metodą Indian Hopi? Interesuje Cię ten temat? Zapraszam. Cześć, jestem Marta Pyrchała-Zarzycka, prowadzę kursy świecowania i konchowania uszu, których część jest przez platformę astrosalus.pl/kursy-online i tutaj chciałam Ci opowiedzieć o tym, w jaki sposób w ogóle działa leczniczo świecowanie i konchowanie, żebyś mógł zrozumieć, mogła zrozumieć zasadę leczniczego działania świec i konch. A więc na przykład przede wszystkim jest to związane z tym, co jest w tej świecy i konsze. Świece i konchy są na przykład nasączone woskiem pszczelim, który ma działanie lecznicze, ma działanie przeciwzapalne. Również może działać delikatnie przeciwbólowo. Ponadto może być tam trochę miodu również, który również delikatnie nawilża oraz pomaga, działa antyseptycznie, czyli pomaga w infekcjach. Ponadto mogą być tam zioła i olejki eteryczne. I tutaj już pole do popisu jest duże, ale generalnie w świecowaniu i konchowaniu uszu wybieramy raczej takie olejki eteryczne i takie zioła, które pozytywnie wpływają na układ górnych dróg oddechowych. Tak więc stąd właśnie między innymi to działanie lecznicze się wywodzi, czyli pomaga na górne drogi oddechowe. Ponadto jest to taki rodzaj takiej punktowej termoterapii, działanie ciepłem. Termoterapia to generalnie jest dział fizykoterapii, który dzieli się na zimnolecznictwo, czyli leczenie zimnem, i ciepłolecznictwo, czyli leczenie ciepłem. I w tym wypadku to jest ciepłolecznictwo. Poza tym wyróżniamy oczywiście ciepło mokre, czyli na przykład jak położysz mokry, ciepły ręcznik, nie wiem, na plecy, czy ciepło suche, to jest przenoszone przez powietrze. No i w przypadku świec i konch to jest ciepło suche, bo przenoszone jest przez powietrze. I ciepło pozytywnie również działa w przypadku różnego rodzaju chorób, również rozluźnia, pomaga likwidować stres, również zmniejsza ból, ale także zwiększa zjawisko dyfuzji, czyli rozszerza w środku błony, naczynia krwionośne, dzięki czemu też te składniki lecznicze świec i konch mogą lepiej przenikać do środka oraz lepiej skutecznie oddziaływać. Ponadto w przypadku świecowania i konchowania uszu również dochodzi do wyrzutu jonów ujemnych. A jony ujemne są niezbędne dla zdrowia. Kiedy ich zabraknie, to ma to bardzo negatywne działanie na organizm. Między innymi choćby dochodzi do dezorientacji, krwawień itd. Tak więc kiedy mamy świecowanie czy konchowanie uszu, to wówczas jesteśmy otoczeni taką chmurą tych jonów ujemnych. Również jak nawet zapalisz świeczkę z naturalnego wosku, to również to wydziela jony ujemne, które są korzystne dla zdrowia.
Ponadto w przypadku świecowania i konchowania uszu również robimy przedtem masaż uszu, a na uszach są 33-34 punkty akupunkturowe, są również tak zwane refleksy, czyli takie sfery, które i te punkty i te sfery łączą się z różnymi narządami wewnętrznymi, dzięki czemu przez sam ten masaż uszu, który jest częścią zabiegu świecowania i konchowania uszu, również pozytywnie wpływamy na zdrowie. Tutaj też dochodzi do oczyszczenia, ponieważ dochodzi do przesuwania się limfy, to też dochodzi do takiego miejscowego odtruwania, oczyszczenia organizmu. Poza tym podczas zabiegu świecowania i konchowania uszu puszczamy muzykę relaksacyjną, a muzykoterapia w psychoneuroimmunologii, czyli nauce medycznej, która mówi o wpływie stanów psychicznych jak emocje, wyobraźnia, stres, medytacja, przekonania i tak dalej na zdrowie. Przy okazji mam kurs Psychoneuroregulacja na swojej platformie astrosalus.pl/kursy-online, który właśnie mówi o psychoneuroimmunologii oraz naukach, metodach, które powodują pozytywny wpływ na zdrowie, metodach mentalnych, które możesz użyć Ty wobec siebie i wobec innych. Tak więc warto zrobić ten unikalny kurs. Tak więc muzykoterapia pozytywnie wpływa na zdrowie i jest to również udowodnione naukowo. W szczególności pozytywnie wpływa w przypadku chorób psychosomatycznych, a immunolodzy co roku na swoich takich zrzeszeniach dodają do list kolejne choroby psychosomatyczne i prawdopodobnie wkrótce będzie tak, że prawie wszystko jest chorobą psychosomatyczną, tak więc bardzo jest to korzystne dla zdrowia. Poza tym świecowanie i konchowanie uszu jest działaniem relaksującym, relaksuje, uwalnia od stresu, a jest udowodnione naukowo, że stres bardzo negatywnie wpływa na zdrowie, ponieważ nie tylko rozregulowuje gospodarkę hormonalną, ale przede wszystkim negatywnie wpływa na układ nerwowy i immunologiczny. Układ nerwowy, mózg wpływa na cały organizm, więc jak szef źle rządzi, to w firmie będzie źle, prawda? Ponadto układ immunologiczny bardzo cierpi w przypadku stresu. Badania naukowe dowodzą, właśnie z psychoneuroimmunologii, że kiedy jesteś pod wpływem stresu, produkujesz mniej ciałek odpornościowych, są one też mniej aktywne, gorzej sobie radzą z pasożytami, z grzybami, wirusami, bakteriami oraz komórkami nowotworowymi. Tak więc, kiedy jesteś pod wpływem stresu i nic z tym nie robisz, to wtedy łatwiej możesz zachorować na wszystko, w tym także na raka. Dlatego tak ważne jest to działanie przeciwstresowe w przypadku świecowania i konchowania uszu.
Mam nadzieję, że podobał Ci się ten temat. Już lepiej rozumiesz, jak wpływa korzystnie i dlaczego świecowanie i konchowanie uszu. Tak więc, jeżeli interesuje Cię ten temat, to oczywiście możesz subskrybować, jak również nacisnąć dzwoneczek, bo mogą się tu pojawić kolejne filmiki dotyczące tego tematu, albo zapraszam też na mój kurs, na moje kursy świecowania i konchowania uszu, których część jest przez platformę astrosalus.pl/kursy-online, a część jest osobiście w Bristolu, gdzie mieszkam, czy przez Skype, jeżeli mieszkasz gdzie indziej. Póki co dziękuję Ci za uwagę, pozdrawiam serdecznie, Marta Pyrchała-Zarzycka, żyj mądrze i zdrowo.